Mamy przełamanie w meczu o Mistrzostwo Świata Jan Niepomniaszczy kontra Liren Ding. Liren po przegraniu partii w drugiej rundzie i remisie w trzeciej rundzie pokonał teraz zawodnika z Rosji grającego pod flagą FIDE. Przyjrzyjmy się partii. Poszło C cztery, skoczek F sześć, skoczek C trzy. Mała zmiana kolejności w stosunku do tego, co Ding grał wcześniej z Nepo w partii, w której przegrał, poszło D cztery i taki dość ciekawy <laughs> wariant nowy w gambicie hetmańskim. Tutaj natomiast postanowił zacząć od skoczka C trzy. Gdyby nastąpiło E sześć, to nie wykluczam, że miał tutaj w zanadrzu ruch E cztery przygotowany. Taka dość interesująca kontynuacja, po której powstają nieco bardziej nietypowe pozycje w stylu po D pięć, E pięć idzie na przykład D cztery i tutaj takie wymiany następują. I ta pozycja, z tego co analizowałem, jest trochę przyjemniejsza dla białych. Białe tutaj też mają dobre wyniki, więc nie wykluczam, że właśnie miał to przygotowane na partię, gdyby poszło E sześć. A tu Nepo mu zagrał E pięć. I przeszliśmy do partii angielskiej. Skoczek F trzy, skoczek C sześć. G trzy na pewno nie byłoby zaskoczeniem, również E trzy, które nastąpiło w partii, taki ostatnio częściej grywany wariant, również nie jest zaskoczeniem. Tutaj kilka tysięcy partii w bazie, również mnóstwo partii z poziomu super arcymistrzowskiego, chociażby Ding tutaj już grał z Carlsenem, czy też z Caruaną, chociażby i też mnóstwo innych partii na topowym poziomie. Nastąpiło goniec B cztery. Mamy pozycję troszkę podobną do obrony Nimcowicza. Czarne wyprowadzają tego gońca na pole B cztery i chcą niedługo zbić na C trzy i popsuć białym strukturę. Po prostu. Nastąpiło hetman C dwa. Ruch przydatny. Hetman tutaj dobrze stoi, w razie czego po odbiciu na C trzy będzie mógł, białe będą mogły zbić hetmanem, ale nie będą musiały, co jest ważne. A dodatkowo hetman bierze pod kontrolę pole E cztery. I tutaj już żadne E cztery ze strony czarnych nie będzie możliwe. Na przykład gdyby białe zagrały tutaj skoczek D pięć, no to E cztery już by pewnie poszło i tego skoczka trzeba będzie cofnąć na G jeden. Grano tak również, jednak białe tutaj nie mają jakichś zadowalających rezultatów. Wróćmy do partii. Po hetman C dwa nastąpiło od razu bicie na C trzy, zaraz do tego przejdziemy. Gdyby poszła roszada, to białe pewnie miały w planach skoczek D pięć i tutaj idea jest taka, że jak czarne zagrają E cztery, no to tego pionka stracą po prostu, tak? Bicie, bicie, hetman bije E cztery. Więc hetman na C dwa się bardzo przydaje w tej profilaktyce przeciwko ruchowi E cztery. Czarne jednak zbiły od razu. No i tutaj już ważna decyzja przed białymi, czy odbić pionkiem, czy hetmanem. Bicie hetmanem się bardzo narzuca i zapewne ja bym tak zagrał, <laughs> gdybym tę pozycję widział po raz pierwszy. Natomiast Ding się na to nie zdecydował. Ten ruch ma ten minus, że na przykład po hetman E siedem czarne zaraz będą grały D pięć i potem po wymianach w centrum ten hetman będzie łatwym celem ataku dla czarnych figur. Dlatego białe tutaj mogą nie tracić temp i mimo drobnego popsucia struktury pionkowej odbić B C, co ma jeszcze dodatkowy plus, że jest więcej pionków w okolicy centrum i białe zaraz będą mogły sobie zagrać na przykład posunięcie D cztery i ten pionek C trzy będzie wspierał nasze centrum, więc duży plus. Czarne zagrały D sześć i teraz E cztery, żeby nie dostać E cztery ze strony czarnych. Plan jest prosty. Białe chcą ustabilizować grę, dokończyć rozwój. Jeśli im się to uda, to wtedy będą miały po prostu stabilną przewagę pozycyjną z uwagi na silne centrum oraz parę gońców. Czarne jednak do tego nie będą chciały dopuścić i będą starały się wykorzystać ten niedorozwój białych figur. Nastąpiła roszada, goniec E dwa, no i teraz skoczek H pięć, aby wykorzystać pole na F cztery. Tutaj trzeba już zagrać D cztery, tak jak zresztą nastąpiło w partii. Gdyby białe były nieuważne i zagrały posunięcie roszada, to po skoczek F cztery wpadłyby w duże tarapaty, bo grozi bicie na E dwa, grozi potem F pięć i pozycja białych rozpada się tutaj po białych polach. Na przykład po goniec D jeden idzie już, już właśnie F pięć i potem po wybiciu goniec wchodzi na F pięć z atakiem na hetmana, potem pole na D trzy jest osłabione, pionek na C cztery. Jest po prostu jedna wielka tragedia. Nie mówiąc nawet o, o królu białych, która, który tutaj się może również znaleźć w niebezpieczeństwie. Stąd też kolejny ruch białych D cztery. I tutaj pierwsze takie zaskoczenie, bo Nepo wybrał tutaj posunięcie skoczek F cztery, bardzo ryzykowne. Sądzę, że z tego powodu cierpiał do końca partii i tę partię w efekcie przegrał. Skoczek F cztery to bardzo prowokacyjny ruch, wymusza praktycznie wybicie na F cztery, co zmienia nam strukturę. Jak widzimy, że tutaj jak czarne odbiły pionkiem, no to już tutaj nie mają tego pionka w centrum. Białe potem będą miały takie możliwości jak E pięć, z których zresztą skorzystały. No minusem tego wybicia na F cztery jest to, że białe pozbywają się swojego czarnopolowego gońca i potem być może w przyszłości jakieś tam G pięć może nastąpić, ale to jeszcze nie teraz, bo to e, gdyby czarne to zagrały teraz po roszadzie, to, no to pewnie miałyby potem ogromne kłopoty z, z pozycją króla. Zresztą G pięć od razu jeszcze niczym nie grozi, zawsze na G cztery można sobie tym skoczkiem odejść i wszystko się trzyma. Więc jeszcze nie teraz. Czarne zagrały hetman F sześć. Nastąpiło wieża F jeden, wieża E osiem, goniec D trzy. Białe tutaj e, zwalniają linię E dla wieży, potem być może jakieś E pięć się pojawi. Taka idea. Goniec G cztery. Oczywiście białe tutaj nie chcą dopuszczać do wybicia na F trzy. Nie chcą sobie dać wymienić tego skoczka za gońca i zostać z tym słabawym gońcem, przy okazji psując sobie strukturę, więc odchodzą skoczek D dwa, bardzo logiczne. No i to jest znowu taki kolejny prowokacyjny ruch, bo bardzo się narzuca posunięcie F trzy. Kto by nie liczył tego ruchu jako pierwszego kandydata. Okazuje się, że po F trzy następuje zimnokrwiste H trzy I jeśli czarne odejdą swoim gońcem na H pięć, nastąpi hetman D jeden, jest związanie. Czarne nie mogą zbić na G dwa, bo nastąpi hetman bije H pięć po prostu. A jeśli nie zbiją na G dwa, to w kolejnym posunięciu białe zbiją na F trzy, zostaną z pionkiem więcej na czysto. Przy innym odejściu gońca na D siedem dzieje się dokładnie to samo, białe e, od, zabierają tego pionka. Natomiast po biciu na H trzy, oczywiście zbić G H trzy nie można z uwagi tutaj na mata na polu G dwa, ale mamy skoczek bije F trzy, całe szczęście, i na przykład po hetman G sześć, skoczek H cztery. Tutaj po takich wymianach e, i kilku innych tam e, pokazanych przeze mnie ruchach okazuje się, że em, białe mają jeszcze więcej pionków w centrum i zaraz się pojawiają jakieś możliwości takiego szturmu, F cztery gdzieś do, do E pięć na przykład, król G dwa, wieża H jeden. Pozycja czarnych zaczyna wyglądać naprawdę bardzo nieprzyjemnie. E, ich głównym problemem jest to, że po prostu nie mają przestrzeni dla swoich figur, a skoczek na C sześć jest bardzo ograniczony tymi pionkami białych i nie ma dla siebie takiej bezpiecznej przystani. W partii nie poszło F trzy, czarne zapewne to wszystko widziały i zagrały ruch skoczek A pięć, który dopuścił do pierwszej ciekawej ofiary materiału ze strony Dinga w postaci ruchu C pięć. Zaraz sobie to omówimy. Czarne, gdyby były bardziej ostrożne, mogłyby zagrać wieża A D osiem w tej pozycji i teraz już ten motyw nie działa. Chodzi o to, że gdyby białe poszły tak jak w partii C pięć, D C, E pięć, hetman H sześć, to już ten pionek dalej nie idzie, już nie można zagrać D pięć, bo czarne tego pionka po prostu wezmą. Więc to już nie działa. Natomiast po skoczek A pięć, jak nastąpiło w partii, C pięć bicie, E pięć tempo, pionek idzie dalej, atakuje czarnego hetmana, hetman odchodzi i idzie D pięć. I co białe uzyskały w zamian za tego pionka? No uzyskały dwa bardzo silne, daleko zaawansowane pionki. Skoczek na A pięć jest ograniczony, na razie jest w ogóle poza grą i nie wiadomo, jak ma do niej wrócić. Tutaj żadne pole nie jest dla niego dostępne, nie ma się gdzie ruszyć. Białe zaraz zagrają C cztery i ustabilizują tę pozycję i ten pionek mniej wcale nie będzie taki odczuwalny, gdyż no, czarne mają pionka więcej, ale jest to zdublowany pionek, także na pewno ogromna rekompensata u białych. Pytanie tylko, czy mają one przewagę. Komputer za bardzo się z tym nie zgadza, mówi, że, że ta przewaga jak już jest, to jest niewielka, ale zwróćmy uwagę na to, że ta pozycja jest bardzo trudna do, do gry czarnymi. Nie wiadomo na razie, co zrobić z tym skoczkiem. Czarne nie mają na razie jeszcze żadnej groźby, a białe mają dość prostą grę. Będą wzmacniały to swoje centrum i potem starały się um, te pionki jeszcze bardziej przesuwać do przodu. A czarne muszą się tutaj wysilić. Tutaj kontynuacja dość logiczna. H trzy, goniec H pięć odchodzi, goniec idzie na E cztery, poprawia trochę tę pozycję. Białe zaraz będą mogły chcieć zagrać posunięcie goniec F trzy, żeby te gońce wymienić, bo goniec białopolowy jest tutaj troszkę ograniczony.
Wieża bije E pięć oczywiście nie działa, bo goniec bije H siedem, taki szkolny motyw, można powiedzieć, czarne by straciły jakość. No ale tego nie ma co się spodziewać na, w partii w takim meczu. Czarne zagrały wieżę E siedem z planem wieżę E osiem i dopiero potem wybicia na E pięć. Poszło hetman C trzy z planem obrony tego, tego pionka, potem goniec F trzy, wieża E dwa, wieża E jeden, żeby jeszcze bardziej umocnić obronę pionka na E pięć i potem zagrozić ewentualnie jakimś ruchem E sześć bądź też D sześć. Na razie białe chcą utrzymać to swoje centrum. Jak im się to uda, to dalej będą myślały o ofensywie. Nastąpiło wieża E osiem, goniec F trzy, wszystko się zgadza idealnie w tempach z obroną tego pionka na E pięć. No i teraz skoczek B siedem. Skoczek próbuje wrócić jakoś do gry, jednak nie będzie to wcale takie proste, gdyż na razie pole D sześć jest jeszcze atakowane przez białego pionka E pięć. Poszło wieża E dwa z logiczną ideą wieża A E jeden w kolejnym posunięciu. No i teraz czarne oczywiście nie chcą stać w miejscu, chcą jakoś próbować działać aktywnie, chcą tego skoczka włączyć do gry, więc zagrały ruch F sześć. No i to jest bardzo prowokacyjny ruch, bo dopuszcza E sześć. I co czarne w zamian uzyskują? No bo widzimy, że białe już mają taki bardzo silny łańcuch pionków. No i na pewno czarne wieże się z tym czują bardzo niekomfortowo. Również w ogóle wszystkie czarne figury, bo, bo czarne mają tutaj problemy z przestrzenią. Ale w zamian za to czarne otrzymały pole na D sześć i wreszcie ten skoczek mógł wrócić do gry. Poszło wieża A E jeden i skoczek F pięć. Tutaj się te gońce wymieniły na H pięć. Nastąpiło wieża E cztery z atakiem na pionka F cztery. Oczywiście czarne obroniły tego pionka. Hetman F trzy. No i mamy kluczowy moment, już drugi, można powiedzieć, kluczowy moment w partii. Pierwszy był w tym momencie, kiedy białe oddały tego pionka. To jest ten drugi. I czarne tutaj muszą zagrać bardzo dokładnie. Hmm. Powinny zagrać posunięcie G pięć i tego pionka obronić e, i po prostu stać. Tutaj białym niełatwo jest znaleźć jakiś plan na powiększanie swojej przewagi. Na przykład na G cztery oczywiście czarne nie wybiją, e, gdyż straciłyby tego skoczka, ale po drugie byłaby to decyzja błędna pozycyjnie, nawet gdyby ten skoczek nie wisiał, to, to, to otwarcie linii F byłoby tutaj zabójcze dla czarnych. Także po takim G cztery po prostu skoczek D sześć i czarne się trzymają. Pozycja jest solidna, jest nieco pasywna, ale jak widać nie ma żadnej otwartej linii, nie ma też bezpośredniej groźby ze strony białych. H cztery na razie nie działa, do zdwojenia się na linii H wieżami też na razie za szybko nie dojdzie, więc czarne nie powinny się tutaj specjalnie martwić. Jednak Nepo popełnił tutaj błąd, zagrał posunięcie skoczek D cztery. Jest to posunięcie błędne z nieoczywistego powodu. Oczywiście bicie na F cztery tutaj, może nie oczywiście, wcale <laughs> nie jest to takie proste, ale narzucający się hetman bije F cztery wcale nie jest dobrym ruchem. Tutaj czarne też miały swój chytry plan. Po wybiciu nastąpiłoby C sześć i się okazuje, że ten łańcuch białych pionków się rozpada. Zaraz następuje C bije D, potem wieża D osiem i będzie trudno te pionki obronić. Oczywiście D bije C sześć tutaj nie wchodzi w grę, gdyż zaraz spadnie ten pionek, potem spadnie też pionek na C sześć. Już czarne sobie tutaj wybiorą kolejność, w jakiej te pionki pozbijają. Także na to białe by się nie mogły zdecydować. D sześć również nie działa, gdyż pionek na E sześć spada. Także nie hetman bije F cztery. Co w takim razie innego? Odejść hetmanem? No nie bardzo, wtedy ruch skoczek D cztery byłby uzasadniony. Okazuje się, że trzeba oddać jakość. Kolejna ofiara w tej pozycji, w tej partii ze strony Chińczyka. O co w tym chodzi? Białe wymieniają swoją wieżę, która na razie nie miała za bardzo pola do popisu. Nie ma tutaj żadnej otwartej linii, jak już powtarzałem dwukrotnie. Więc ta wieża może oddać się za najsilniejszą figurę czarnych, za tego skoczka na D cztery, którego nie jesteśmy w stanie wygonić i przy okazji pomóc zaktywizować się skoczkowi. Po skoczek B trzy zaraz następuje skoczek bije D cztery, potem skoczek F pięć bądź skoczek C sześć i skoczek kompletnie dominuje czarne wieże. Czarne wieże nie mają gdzie grać, a skoczek wspaniale wspiera marsz tego pionka. I wierzcie mi lub nie, ale pozycja białych jest już tutaj wygrana. Czarne zagrały G pięć, żeby tutaj tego pionka obronić, ale to tylko pogarsza sytuację, bo po skoczek bije D cztery grozi skoczek F pięć, to pole na F pięć jest tutaj na, na wyłączność, można powiedzieć, u białych. Poszło hetman G sześć i teraz bardzo silne posunięcie G cztery z planem skoczek F pięć. Oczywiście wymiana pionków na linii, na linii G sprzyja białym, gdyż otwiera się linia F, tutaj pojawia się słabość, pojawia się tutaj też pole F pięć bronione przez białego hetmana. Białe tutaj wygrywają. Czarne nie chciały jeszcze oddać jakości, odeszły wieżą, no ale białe teraz się konsolidują, zaraz zagrają E siedem i będą starały się w końcu zaatakować tę wieżę w taki sposób, żeby ten nasz pionek E doszedł wreszcie do pola przemiany. No i ta partia się już zakończyła w dość krótkim czasie. Po król H osiem nastąpiło E siedem, czarne nie mają się czym ruszać, grozi hetman E sześć, grozi D sześć, e, także poszło hetman F siedem, no i wreszcie D sześć, czarne podeszły pod motyw taktyczny. Teraz po biciu następuje skoczek bije D sześć i e, jest atak na hetmana, atak na wieżę. Czarne nie mogą zbić na E siedem, gdyż pójdzie skoczek bije E osiem i Czarne zostaną z figurą mniej po prostu. Natomiast po odejściu na G osiem i po oddaniu jakości widzimy, że nadal czarne figury są w parterze. W ogóle nie ma jak porównać y, aktywności białych i czarnych figur. Białe figury tutaj wspierają pionka E siedem, który jest już tak daleko zaawansowany, że no, hetman musi stać po prostu na E osiem, nie może odejść, bo białe dorobią swojego hetmana. Wieża na H siedem również tutaj tylko e, no, powiedzmy atakuje te, tego, tego pionka, nie jest w stanie mu też jakoś specjalnie bardziej zagrozić. Król nie może też podejść, także białe mają wygraną pozycję. Kwestia tylko jeszcze dokładności w realizacji tej przewagi. Poszło hetman E sześć, grozi bicie. Król poszedł na G siedem, no i teraz na pierwszym narzucającym się ruchem byłoby wieża D jeden z planem wieża D osiem. Tutaj też białe mają wygraną, e, tylko że po król G sześć musiałyby zagrać wieża D siedem, bo na wieża D osiem by tutaj mogły stracić materiał, tak? Więc jeszcze to nie jest takie proste, ale białe znalazły bardzo sprytną kontynuację. Wieża F jeden, grozi bicie na F sześć i teraz zaciągamy wieżę z H siedem na pole H sześć i wracamy wieżą na D jeden. Teraz grozi wieża D osiem. Jak pójdzie to samo, co patrzyliśmy przed chwilą, czyli król G sześć, następuje wieża D osiem i teraz tadam, wieża nie atakuje już pionka E siedem, w kolejnym ruchu dorabiamy hetmana. Jest wygrana. W partii nastąpiło jeszcze F pięć, był szach, król F siedem, kolejny szach, wzięcie pionka, wieża F sześć, jeszcze jeden szach, król wychodzi do centrum, nie ma żadnego innego pola. No i teraz następuje hetman G siedem, cicha groźba wieża E jeden i potem wzięcie tej wieży. Oczywiście na hetman bije E siedem również następuje wieża E jeden i zabieramy hetmana i tutaj jest bardzo szybki mat. A po wieża G sześć, hetman F osiem, czarne się poddały. Oczywiście nie mogą zbić na E siedem z uwagi na wieżę E jeden, natomiast na posunięcie wieża G osiem następuje eleganckie wieża D osiem. I tutaj po jakimkolwiek wybiciu białe zostają z przewagą materialną. Po wieża bije F osiem po prostu E bije F osiem dorabiamy hetmana. To się wybija, wieża więcej na czysto. Natomiast po wybiciu na E siedem, bicie, bicie, wieża bije G osiem, znowu wieża więcej. Nepo nie widział sensu dalszej kontynuacji tej partii, więc się poddał. Myślę, że kluczowe zwycięstwo ze strony Dinga. Bardzo ładna partia, aż dwie ofiary materiału. Widać, że się nie boi tutaj grać agresywnie i ryzykować w meczu z Nepo. I ja tutaj liczę, że takich partii będzie więcej, będzie też więcej materiału do takich analiz. Także zachęcam do śledzenia tego meczu, naszych mediów społecznościowych oraz właśnie tego YouTube'a, gdyż takie analizy będą pojawiały się codziennie. Do zobaczenia.